W tym kubku jest herbata. Otóż dzisiaj jest najważniejszy film w historii tego kanału, wydaje mi się. Do tej pory oczywiście. Mianowicie dzisiaj byłem sobie w sklepie i stał przede mną pan w kolejce i kupował on bułki. I wtedy zrozumiałem, że jestem w stanie wywnioskować po tym, co kupuję, co będzie dzisiaj robił. I zrozumiałem, że będzie on jadł bułki dzisiaj. I wtedy doszło w moim mózgu do olśnienia. Pomyślałem sobie, na podstawie różnych rzeczy mogę wywnioskować różne inne rzeczy i wydaje mi się, że to jest nieprawdopodobna umiejętność mojego mózgu i wydaje mi się, że dzięki temu jestem w stanie stać się lepszym człowiekiem i myśleć lepiej albo i więcej. Mogę tworzyć różne połączenia między rzeczami i mogę na przykład pomyśleć o jednym, a potem pomyśleć o drugim w jakimś kontekście dziwnym i jestem w stanie tworzyć takie właśnie połączenia. A spytacie, dlaczego sobie pomyślałem, że on będzie jadł bułki? Otóż ja też kupiłem bułki. Co prawda takie białe, on kupił takie ciemne, ale wydaje mi się, że jakby zredukowałem ten czynnik, czy to jest ciemne pieczywo, czy jasne. I sobie tak pomyślałem, ja kupuję bułki, co ja będę robił z bułkami? Będę je jadł i właśnie sobie pomyślałem, że ten pan też dokładnie tak zrobi. Chociaż ten pan może mieć na przykład kogoś innego, kogo karmi. Nie wiadomo. Zastanawiam się do tej pory. Ale moja hipoteza jest taka, daleko idąca, że on będzie te bułki jadł też sam osobiście. A dlaczego tak twierdzę? Otóż twierdzę tak, ponieważ ja kupiłem bułki i teraz jem bułki i nie będę teraz jadł, ale tak wyglądają moje bułki i będę je jadł. A nie będę teraz jadł, bo nie mogę tracić czasu. Nie mogę tracić czasu, gdyż Każde cięcie w montażu będzie trwało tyle, ile czas zmarnowany podczas mówienia i czy tam jedzenia właściwie, bo wtedy będę jadł i ja nie będę chciał pokazywać tego, że jem, bo to nic nie wnosi. Mówię wam, że będę jadł, to chyba wiadomo. Możecie też stworzyć sobie połączenie logiczne, że jak mówię, że będę jadł bułki, to rzeczywiście będę je jadł. Musicie wierzyć na słowo. Podzielcie się komentarzami, napiszcie komentarze odnośnie przemyśleń różnych o życiu, jakie są wasze myśli, jakie są, co jedliście na śniadanie dzisiaj, bo i dajcie ocenę tego filmu, dzięki czemu ten film ma szansę dotrzeć do szerszej publiczności, a niewątpliwie sądzę, że ten film jest wymagany w polskim społeczeństwie.